Cześć, witam Was dzisiaj na moim kanale. Bardzo, bardzo fajnie się, że mogłem się z Wami dzisiaj spotkać. I dziękuję, na początku dziękuję Wam za wszelkie przejawy Waszej aktywności i proszę o lajki, subki i komentarze. A propos komentarzy, to pod moim ostatnim filmem pojawił się komentarz o treści "Super, że wróciłeś". Komentarz jest od użytkownika Zeschizowany Bloger. Bardzo miłe, bardzo fajnie. To znaczy, że oglądacie moje filmiki, że jesteście. Także bardzo Wam dziękuję za waszą reakcję. Dzisiaj zaczniemy nasze spotkanie jak zwykle od piosenki, a na dzisiaj zaraz zobaczę, co mam na dzisiaj. Dzisiaj mamy zespół ABBA i piosenkę Mamma Mia. Na pewno znacie tą piosenkę, także bardzo gorąco zapraszam do wysłuchania i do obejrzenia teledysku na YouTubie. I jak zwykle będę Was zapraszał do mojego sklepu internetowego z produktami firmy DuoLife. No, przekonajcie się sami, że te produkty są bardzo dobrej jakości. Także jak zwykle podrzucę Wam w opisie tego filmu będzie link do mojego sklepu internetowego. Jak sobie coś zamówicie, to kurier przywiezie Wam paczkę pod sam dom, także nie musicie się o nic martwić. No, także jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za Wasze przejawy aktywności, za to, że jesteście.
I dzięki za to, że chcecie mnie słuchać, bo pod moim ostatnim filmem jest aż 107 wyświetleń, także wiem, że podobają się wam te filmiki i dla mnie to jest taka zachęta do tego, aby nagrywać częściej, może nawet codziennie. No, także bardzo, bardzo gorąco wam dziękuję za to, że jesteście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.